Ogóreczki, zobaczcie, jak ładnie. A w piątek były też zbierane. Trochę jest ogórków. Zaraz zobaczymy fasolka. Jest.
No już są jakieś fasolki.
No mama też mówiła, że wystopia też do tego trzeba by zrobić. Zobacz, jaki to jest wysoki. Z tej tamtej strony. To się zaraz się tutaj związywało. A widzisz, takie poprzywozili.
Na co to?
No mama takie te płotki, co Litka co robiła, nie? Ona takie coś chce zrobić. Zamiast na przykład tamtych rombrerów to taki płoteczek, nie? No to jakieś przysłowiowe zakończenie, nie wiem, takie krótkie piękne. Tam też kiedyś zrobiła, nie?
No widzi?
Idzie po wodę.
Oliwier, ty to jesteś mały. Zabawa.
Zaraz będziesz cały mokry, kolego.
Oliwier? Nie, ej, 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 ej. Ty, bo wylejesz cały na siebie. Oliwier.
Zaraz będzie miał buty mokre.
Oliwier.
Mówiłem wylać tą wodę, żeby było spokój.
Chodź, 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 chodź. Nie. O, o. Proszę. Kła. Nie do wody. Widzisz, żeby ktoś się w wodzie bawił. Trzymaj konewkę. Proszę, konewką podlewać tam kwiaty, no.
No jakby.
Już koszulka mokra, proszę wchodzić tam, wyłazić, no. Ale pachnie.